Witam Was, z tej strony Hodowla Zwierząt. W tym odcinku chciałbym Wam pokazać kózki, które w jakiś tam sposób zaadoptowałem, gdyż ich pan nie miał się jak nimi zajmować, bo wyjeżdża na tydzień. A ja się zdecydowałem nimi zaopiekować, więc będą one u mnie, a jest to koziołek, kózka oraz dwa małe. Ale zanim jeszcze przejdziemy do odcinka, tak jak obiecywałem, pozdrowię pięć osób. A są to osoby: Frizo, pozdrawiam Ciebie. Kacper Przybysz, również Ciebie pozdrawiam. Krymek i Ty, pozdrawiam Ciebie serdecznie. Endit Farmer, Ciebie również pozdrawiam. Oraz pozdrawiam Grzegorza, hodowcę roślin i zwierząt. A jeśli Wy chcecie zostać pozdrowieni, wpadajcie do Karmazyna, zostawcie, jeśli go jeszcze nie subskrybujecie, zostawcie mu subika oraz zostawcie mu łapkę w górę i pod filmikiem napiszcie pozdro od hodowli. A pod jakim filmikiem możecie zapytać? A pod tym, który on nagrał nowy, ponieważ ja razem z Karmazynem nagrywamy w tym samym czasie, można powiedzieć, filmiki i wrzucimy w tym samym czasie, czyli w czwartek o godzinie osiemnastej. Jeśli teraz oglądasz mój odcinek, jest czwartek, godzina osiemnasta, czy któraś tam kiedy oglądasz, to wiedz, że już u Karmazyna również jest odcinek, w którym pozdrawia te pięć osób, które on wybrał. Więc wpadaj do niego, pisz tam pozdro od hodowli, jeśli chcesz się znaleźć wśród pięciu pozdrowionych. Może akurat ciebie wybiorę. Także no, wybijajcie do niego, zostawcie mu suba, piszcie pozdro od hodowli pod tym filmikiem. U mnie też możecie zostawić suba, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. Także przechodzimy do odcinka. O, tu jest ta kuska. Ona ma na imię Kasia i tu są te dwa maluchy. Tu jest koziołek, a tu kuska. One są z marca. Tak, z marca one są. A kuska już mi pan mówił, że ma już ponad dziesięć lat, no to już babcinka. Ale jeszcze uchowała malutkie. Się one prezentują. Kasia. Ona się nie boi, o. Rogi ma duże. To nie Kasia? O. Małe koziołki. One są trochę dzikie, ale no cóż. O, ale wylkają. O, sól sobie kuska poliże. Także no tak się ta kuska prezentuje. Jest ona już od soboty, a jest dzisiaj, jak to oglądacie, jest czwartek, więc w sobotę pewno już pan przyjedzie, jak albo dłużej, jak mu się tam, jak mu się tam przeciągło ten wyjazd. No ale jest kuska. Mówię, nagram wam powiedzieć.
Ona jest duża koza, jak widać. Moje są dotąd dzisiaj, to jest z dużych ras. To coś i ona, nie wiem jaka jest, ale ten koziołek, co wam go pokażę, to on jest chyba z rasy holenderski, coś takiego pan mówił. Ja tam wiecie, nic mi nie mówcie, że ja tam, o źle, nie ma takiego, coś tam. Tylko pan po prostu mówił, nie, że coś tam, coś holenderski, jakiś tam taki duży jest. No także tak one się tu prezentują. Koziołek większy, kuska mniejsza i matka ich. O, akurat sobie teraz suliżą. Dobra, także przechodzimy teraz do koziołka. Zaprosiłem koziołka Capusia. Zobaczcie, jaki on jest wielki bykas. To jest ta kuska, co mówię, że jest większa. Zobaczcie, tu jak ja stoję, tu mi gdzieś, no, do pasa mi sięga, nawet wyżej. Co? To jest koziołek Capuś. On w tym roku będzie miał pięć lat. To mówię właśnie, on coś, pan mówi, że on coś holenderski, coś takiego. Czy jaką ma brodę? I jak śmierdzi. Dorodny koziołek, rogi już mu się wywinęły. Możecie zobaczyć. Nie wiem, czy widzicie, o, to są te płyty takie betonowe. No to on jest na jedną i pół, pół, na półtora płyty wysokości. Nie wiem, ile ona ma, ale no duży jest. Nawet więcej, na półtora, bo tutaj o, jest szpara. To więc na tak na dwie płyty wysokości. To taki, o, odtąd dotąd. Nie wiem, ile tu jest. Metr tu nie jest. No, może metr taki jest wysokości, trochę mniej. osiemdziesiąt centymetrów, coś takiego. I tak duży. Jak pan tam miałem Franka, to on był dotąd i do połowy tylko, taki mały był. Bo też ja miałem Franka mu, rocznego, nie? Co go sprzedałem, a on już ma pięć lat, no to już wiecie, nie? Capik jest duży. Także jeszcze wam tu wpuszczę do porównania moją kozę, żebyście zaczęli tą, postaram się tą największą i żebyście zobaczyli, jaka, jakie one są. Także zaraz wracam, jak przywiozę jeszcze, przyniosę tą moją kozę, żebyście sobie porównali. O, Capuś, tylko nie wariuj, to jest do porównania moja największa koza. Ej, Capuś, ale ty tu od niej z daleka. To jest moja największa koza, a to jest Capuś. <laughs> No to możecie sobie porównać, ona jest największa z tych moich. No zobaczcie, tu jest Kasia. A on, on jest jak Kasia prawie. Ma, Maciuś ma... Pff, ile on ma? sto piętnaście czy jakoś tak tu w kłębie, tutaj tu kłęb to jest, tu znaczy tu ma sto, sto dziesięć, sto piętnaście, a o, no. Kasia jest o niego gdzieś dziesięć centymetrów mniejsza, a on jest jak prawie jak Kasia, możecie zobaczyć, tu jest Kasia, a to on.
Dobra. Elżbietka, wyjdź sobie, bo widzę, że on cię tu straszy, a ty capuś nie. Ciebie tu muszę nagrać. No także tak wygląda. Już mi tutaj na jedną kuskę skoczył, na tą Halinkę, która rok nie była zakocona, to ona tylko przyjechał, godzinka już się rwie do niego. Także zakocona będzie Halinka. Przyjechał w sobotę, już w sobotę na nią skoczył, w sobotę i w niedzielę, czyli wczoraj. Tak? No. O, i nastała taka pomyłka, jeśli teraz oglądacie, ja wam mówiłem, że ten odcinek teraz oglądacie w czwartek, a ja się pomyliłem i oglądacie go we wtorek, bo dzisiaj jest poniedziałek, a będziecie oglądać go we wtorek. Sorry za taką pomyłkę. Tam będziecie widzieli, co ja będę mówił, że w czwartek, to tam wam się wyświetli, że we wtorek. Sorry, taka pomyłka, teraz tak myślę, mówię, ej, ja przecież miałem nagrywać wtorek, czwartek, a przecież dzisiaj jest poniedziałek, to jak w czwartek, a jak we wtorek, no to jaki we wtorek musi być. To sorry za pomyłkę, przed sekundą się dopiero skapłem, jak sobie tak pomyślałem, no ale dobra, miało być o kozach, także no, tak się prezentują. Już, już chcę skoczyć na Halinkę, to więc, nie na Halinkę, na Kasię, przepraszam. Także no, zaraz, także kończymy. Zostawcie subika na kanale, łapeczkę w górę, komentarz. Trzymajcie się, to jest cała rodzinka. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.